Witam, ja jestem Wlocz i dzisiaj zagramy na Kaiser, Kaiserreichu, więc hmm, wybrałem Qinga, od razu mówię dlaczego. Wielu ludzi pewnie powie, że powinienem zrobić to dopiero po patchu, ale mm, chciałem po prostu zagrać jeszcze przed patchem Qingiem, bo kiedyś, kiedyś grałem kilka patchy temu i pewnie nic się nie zmieniło. Ale zobaczymy. Może coś ciekawego zrobili. Hmm, sprawdzamy tu. Jeszcze jedna. No i zobaczymy po prostu, co z tego wyjdzie. O Boże, milicja. Jak ja nie lubię milicji. Szczególnie w tej grze. Wojsko od razu ustawimy tutaj. Takie. Mm, bardzo przez to, że wyposażenie. Uwielbiam Chiny. Um, zobaczymy, co tutaj mają. O, czołgi. Ale oczywiście nie produkujemy ich. Mmm, dywizja pancerna na start. No. Dobra, nie ma co czekać. To jest ogólnie tak naprawdę drzewko podstawowe, można powiedzieć Kaiserreichowe, bez żadnych mm, dodatków, w sensie nic nie zmienia wewnątrz ich. Nazwy pozmieniali tylko i ikonki podawali, widzę tutaj. Tak. Opisy nie wiem, ale na pewno e, wiem, że to jest fragment dodany. To jest wszystko. Dlatego <laughs> nie dziwię się, że reworka robią. Nie ma co czekać, zaczynamy w sumie od, od razu z miażdżenia rebeliantów. Chociaż... Tak myślę. Chociaż nie, dobra, najpierw to przydałoby się przemysł. Bo polityka Powera, jak to już było, ja już nie pamiętam. O, możemy i jedno, i drugie. To, to jest dobre pytanie, w co byśmy chcieli pójść. Eee, no tego nie potrzebujemy. To jest dobre, ale jesteśmy Chinami, to nam akurat ten power, to nie wiem. Ale to nie jest też głupie. Przyrost siły politycznej. To jest stabilność. To, czego nam brakuje, doświadczenie armii i atak narodowych. Hmm. Dobra, ale lepiej przemysł. Bez przemysłu to nic nie zrobimy.
Później dywizję na wygnaniu mamy. Coś tu pozmieniali. Może przedtem to było nasze już. Przed ostatnim patchem, nie wiem. Mówię, ja Chinami bardzo dawno nie grałem. Zobaczymy, co z tego po prostu wyjdzie. Hmm. Tutaj to konwoje standardowo. Wcale by się przydało kupić, ale od kogoś, kto nie będzie naszym wrogiem, na przykład ze Stanów Zjednoczonych. O, ale kupimy jedną, bo czuję, że z fabrykami... No właśnie, jest tak jest. Dużo ich nie ma. I pierwsze co, to bym akurat chciał postawić cywilkę jedną. A potem narobimy trochę... Hmm, trochę narobimy wojskowych. Może tutaj... Póki nie... Albo o, w tej kolejności. Dobra. Nie ma co czekać, lecimy. Hmm. Co ty masz? Ofensywka. O, lubię. Szanuję. Tutaj damy... To by to był... A, z tego co wiem, w najnowszym patchu mają dodać chyba Ligę dziewięciu czy ośmiu prowincji, już nie pamiętam. I mają Kuomintang dodać. O, Kiereński zawsze umiera. Standardowo. Raz pamiętam, raz się coś popsuło i Kiereński nie umarł. Kolega grał Rosją na multiku. Mieliśmy taką bekę z tego. No bo sami przyznajcie, to musi być niezły pech, jak Kiereński nie umiera, a grasz Rosją. Wszystko zablokowane wtedy. No, co ja? A, to nacisnąłem, dobra. Um, co bym ja chciał? Kawalerię czy piechotę? Uzyskuję. Mmm, totaliści. O, chiński Nowy Rok. Tutaj mamy... A, Birkham. Ostatnio ja grałem sobie tak po prostu. E, Z czym to ja grałem? Chyba Sardynią i jednoczyłem Włochy.
A, zrobimy reformę. Nie, nie, to były Ameryką pod Hawaje, chciałem zobaczyć. W ogóle Hawaje są popsute. Nie polecam na chwilę obecną nimi grać, ponieważ eventy nie działają jak należy wszystkie. Um, <clears throat> nie dostajesz okrętów, a powinieneś dostawać okręty i tam inne rzeczy się psują. Decyzje tak samo na Hawajach się psują, natomiast ee, wtedy <laughs> Brytyjczycy powrócili, bo Lawrence z Arabii przewrót zrobił po tym, jak socjaliści przejęli władzę. Troszkę głośniej może dam, żebyście też muzykę słyszeli. Taktyczne pogłaśnianie na ten, na nagraniu. Co ja tu mam? Ej, to korci nawet. A to? Też nie jest to złe. Hmm. Ale na razie zbieramy Political Power, bo czuję, że reformy... Po pierwsze na zmiany, po drugie na reformy, bo czuję, że reformy będą dość ważne w naszym chińskim państwie. A, mogłem wziąć w sumie kogoś, kto wrzuciłby mi Political Power. Wiecie, ile oni mają tych paternalistów? W ogóle paternaliści mogą od siedemdziesięciu pięciu procent wypowiadać wojny. Nie. A nie, czekaj, mam autorytarną demokrację, dobra. Paternaliści chyba od dwudziestu pięciu mogą światowego napięcia wypowiadać wojnę. No, dajcie, dajcie, bo się fabryczki przydadzą. Jak tam moje badania. Kiedyś mi się wydaje, albo to na podstawce jest, że Chinami ma się dwa sloty badawcze. No, tak czy owak straszna bieda. Właśnie, co... A. Co pozmieniali, bo wiem, że coś pozmieniali. Flotę mamy pewnie przestarzałą. Chociaż, chociaż ten wygląda nie najgorzej. No. Dobra, dreadnoughty są całkiem, całkiem, muszę powiedzieć. No tak. Pochwaliłem za wcześnie. Eee, bo silniczek beznadziejny. Też masz taki beznadziejny silnik.
Naprawdę nie można wam zmienić. No dobra. Manewry w Karpatach. Dobra, to zamkniemy na razie. I co bym chciał teraz? Teraz... Hmm, cywilna czy... Miażdżyłem tych rebeliantów. Zaraz, co robi Mongolia? To jest ważne pytanie, dlatego chwila. Oni robią sojusz z Tybetem, więc zaraz pewnie będą ruszać na wojnę. No dobra, no to my skoczymy w takim razie w nielotnisko. Chociaż? Mam lotnictwo w ogóle? Mam, no. Nie jestem aż tak zacofany. Hmm, to byłoby dobrze ogarnąć. Mamy jakiekolwiek lotnisko tutaj? Nie. Weź mi zbuduj jedno. Tutaj. I to nawet wrzucimy priorytetem, jeśli miałaby być wojna. Uuu, druga wojna domowa w Rosji. Dobra. Mm, żeby nie marnować, już dziesięć dni wskoczyło. A jak? E, żeby czasu nie marnować, wrzucimy to, bo przydadzą się reformy. O, już osiemnaście procent napięcia światowego. No tak, wojna domowa w Rosji. Jeszcze wzięło, zrobiło to napięcie aż takie. Manewry w Karpatach. Ta, wojna domowa w Rosji tyle zrobiła. W końcu się przydała do czegoś. To idą Polacy. Wielką debatę jeszcze robię. Dobra, to jeszcze czas jest. Ciekawe, jak to wygra. Bo często to teraz jest tak, że... Kiedyś to było tak, że chyba najpierw we Francji wygrywali, potem... Potem wygrywali we Włoszech i na końcu w Brytanii, a teraz chyba trochę inaczej jest. Ja też Szwajcaria mnie śmieszy strasznie, że... Jestem ciekaw, jak lorowo to się stało, że oni dostali tą górną Sabaudię. Co tu się stało? Na Kaisera się przynajmniej jest fajnie podzielona, bo jest tutaj ten włoski teren, tutaj to co jest niemieckojęzyczne i tu francuskojęzyczne, jeśli dobrze pamiętam.
Dobra, wrzucimy siłę polityczną, bo to się przyda teraz jak diabli. Yy, czy się różnicie? Czy niby wiem, że mam autokratów i powinienem wrzucić autokratę, ale po cichu liczę, że na paternalistów zmienię sobie wszystko. Dobra. Zawsze grosz do grosza trochę się zbierze. Bardzo mnie boli ogólnie w Hoju, znaczy w Kaiserreichu, że nie ma dla Don-Kubańskiego Związku, dla Kozaków oraz dla Węgier drzewka. Cieszę się, że robią reworka Chin, bo w końcu moim zdaniem powinni. Ale mogliby też tą okolicą się zająć i tą okolicą. Już nie ma co Skandynawii. W ogóle myślałem, że nie zrobić Danią tutaj w ogóle... No. Jak to się nazywa? Ehm, słowa mi zabrakło. Let's, let's playa, o, no, let's playa. Zagrać po prostu z Danią, ale uznałem, że no jednak mało tam można robić. Tak, scentralizowany nam się bardziej przyda moim zdaniem. E, przemysł. To chyba większość ludzi idzie scentralizowany, przynajmniej tak chłopaki mi mówili, że w większości się dzieje. Czy wy macie wojnę i prze przegrywacie? What? Co? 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 Wy odrzu odrzucili wam Gansu? Ich. Jeszcze powiedzcie, że Tybet odrzucił sojusz. Tybet odrzucił sojusz, no. A, śmiesznie, śmiesznie. Easy peasy będzie. Trzeba było brać od razu to zmierzenie ich. Czekaj, teraz nie mogę go? O mój Boże, to już w ogóle rip. No dobra, no to jak nie. Mhm. Czyli tak, wy macie ile dywizji? Okej, okej. Okay. To nie się pocisnąć to. To ja się biorę za reformę kraju. To wojsko bym przerzucił na Japońca. W ogóle mamy tu fort jakieś. Mm-hmm. Ja bym dobudował tak zapobiegawczo tu i tu jeszcze. O, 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 o. Ym, pauza na chwilkę. Co my tu mamy?
To jest dobre, to też jest dobre. Tego to nie potrzebuję, bo... Chociaż... Tak, um... Surowce by się przydały. No, bez surowców to kiepsko. My mamy tylko trochę stali, no. O, super, można. Na razie niech to zostanie otwarte, a zrobimy piechotę. Czy powinniśmy zalać wroga, czy powinniśmy... Nie no, pójdziemy w jakość. Wiem, że Chinami nie powinno się podobno iść w jakość, ale... Jakość. Dobra, na razie robimy cywilną, a ja myślę co dalej. Mm-hmm. Aha, czekaj, coś się... Chwila, chwila, bo mi za dużo tego wyskakuje. Mm, wzmożony eksport, ograniczony eksport, teraz mamy? Wzmożony eksport, czyli na... to nam nic nie zmieni tak naprawdę. Trochę ludzi tam dostaniemy i surowców. Wiek poborowy się weźmie. Tutaj... Wiek poborowy? Po co nam to w ogóle? Tutaj niby tak, ale nie do końca. Czy byśmy tak chcieli zrobić? dwieście pięćdziesiąt tysięcy ludzi do piachu. To jest świetna opcja, tylko gdzie jest druga prowincja? Żu, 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 żu. Gdybym ja wiedział, gdzie mi się to pojawi. A, tutaj. Na granicy, ale są surowce. Surowce. Tego nie zyskamy w żaden sposób. No, i mamy nagle zapas. Dobra. Mm, ty mi już karabinów nie rób, ty mi rób artylerię. Bo pójdziemy sobie w przewagę ogniową, coś czuję. Niby powinienem w tą może zmasowaną doktrynę, ale podejrzewam, że większość państw chińskich w to idzie. A przydałoby się coś, żeby sprawdzić, jakie badania robi przeciwnik. Albo mu nawet podkraść. To byłoby fajnie w choju, moim zdaniem. No, chociaż z drugiej strony by się zaraz szpiegostwo to zmieniło, a nie granie dywizjami.
Co tu się... Co, co, co tu się stało? Meksyk? Ma bunt! Kto tu przejął władzę? Narodowi populiści! Co tu się stało? Która to jest ścieżka? To było gdzieś na dole. Argentyna to zawsze. Tak? Tak! I to będzie to. A tutaj to nie są syndykaliści, tylko to są jacyś, widzę, ala demokraci. Tutaj jeśli przeżyją i to jeśli przeżyją, coś niżej mają. A tylko to. Ale to może być ciekawe. Mhm. Pewnie, żeby wygrać nimi, trzeba tylko wytrzymać. Czy wy macie wojnę domową i właśnie zaatakowaliście kogoś? To. Ej, to jest w sumie ciekawy kraj. Mały, ale ciekawy. Rosja, coś ty zrobiła. A wy macie coś? A, wy macie. Tylko, no. Musicie Rosję usunąć. W sumie jestem ciekaw, co by nam się bardziej opłacało. Uuu, nie patrzyłem chwilę, Transamur tu wbił. Mhm. Hmm. No dobra, ale chyba pierwszy odcinek to już będziemy kończyć, bo już dwadzieścia prawie minut pewnie jest. Nie nastawiłem, ile już nagrywam. Eee, ale ładnie się tu wbijają. O mój Boże, Rzeczpospolita Obojga Narodów. I tego to ja się też nie spodziewałem. No dobra, no to zobaczmy, co tu się stało. I zaraz kończymy, ale... A najpierw robicie kwestię. Podobno tą kwestię jest dobrze przeczekać, ale widzę, że się zmieniło już. Dobra, tego nie zrobicie.
To jest dobre pytanie. Co byśmy chcieli zrobić wtedy jako Polska taka? Kupić Galicję można. Zrobić referendum. A, teraz uderzyli za zabranie czegokolwiek Niemcom. To jest trochę bez sensu w pewnym sensie, chyba że to ma być tylko taka zemsta, no bo co byśmy mieli zabrać im? Nawet jakbyśmy zabrali Smoleńsk, załóżmy. To jeszcze jest Białoruś. Teoretycznie to się bardziej opłaca z... Nie ten, nie ten kraj. Zrobić yy... więzi z Niemcami, kupno Galicji oraz referendum na Białorusi. Ale to teoretycznie. Trzymać dobre relacje z sojusznikami wtedy. Uuu, czyżby wojenka się szybko szykowała? No, to już Białorusini mają, widzę tutaj większe roszczenia niż Polacy. Eee, czekaj, Mendok został królem. Mendok, no. No dobra, ale to będziemy już kończyć. I do następnego w sumie. Przypominam o lajkach, subskrybowaniu i zostawianiu komentarzy. To nie jest tak, że ja nie czytam. Ja czytam komentarze, ja widzę, kto lajkuje, ja widzę, kto subuje. I szczególnie do tego zachęcam, bo to też mnie motywuje do nagrywania jednak. No, a co do majówki, bo przez majówkę nie było filmów, to dlatego, że byłem na wyjeździe po prostu. No, to hejo.